Siema, z tej strony Vanessa. Wróciłam już. Pamiętacie, jak nagrywaliśmy jakieś tam na przykład książka, jakieś tam lektury, w burtach, pisać. I dzisiaj wam przygotowałam fajny film. Tutaj mam taką figurkę, dopiero przyniosłam. Przyniosłam dopiero z garażu. Znaczy nie, ja poszukałam ich. I wiecie, co ja znalazłam w Turcji? Znalazłam tylko ptaszka. Znaczy nie ptaszka, tylko pieska znalazłam. Wiecie, na mnie się nie ten. A jeszcze mam jedno. Ale wy mi nie wierzycie, że to znalazłam w Turcji. To było w McDonaldzie w Chełmie, wiecie? A ten ptaszek też był w McDonaldzie. A ta papa była w takim jajku dużym. Z nią się nie da nic zrobić. I jeszcze mam fajną postać z twarzą. Chomiczek! O, otwieramy. Wiecie, jakie to ciężkie. Pyk. Pyk. A to jest z McDonalda jeszcze nie otwarte. A wam coś pokażę. Tu są takie różne figurki.